Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Szanowny Panie Premierze, proszę absolutnie nie słuchać infantylnych podpowiedzi opozycji, żeby zwracać się do Unii Europejskiej. W Unii Europejskiej, w Brukseli to właśnie Władimir Putin ma wielu przyjaciół, szczególnie Niemcy i Austria są zainteresowane tym, aby spełnić cel Putina. Putin ma jeden cel. Po pierwsze, znieść sankcje na, nałożone dzisiaj na Białoruś i po drugie finansować, co dzisiaj powiedział Sergiej Ławrow, finansować Białoruś poprzez na przykład pieniądze z Unii Europejskiej. Na to nie można pozwolić, dlatego cieszę się, że pan żąda nowych sankcji. To jest cel polskiej polityki. Ale drugim ważniejszym celem Putina jest to, aby był tak zwanym peacemakerem. Putin właśnie chce tego, co, czego chce Platforma. Chce rozmawiać z Unią Europejską po to, żeby Unia Europejska odblokowała Nord Stream dwa, a to będzie kolejne uderzenie w drugim em, kroku dla Władimira Putina, uderzenie w Ukrainę właśnie w zimę. Więc szanowni państwo, Polska musi prowadzić suwerenną politykę, ale absolutnie nie miejmy żadnych złudzeń. Władimir Putin w Unii Europejskiej, w Brukseli ma przyjaciół. Sankcje to jest podstawowa rzecz. Warto zwrócić się do Stanów Zjednoczonych o nowe sankcje, bo to jest również granica NATO.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Maciej Gdula, Lewica.
Dziękuję.